Witam Cię serdecznie, Darek Rydwelski z tej strony. Dziś znów przeanalizujemy rynek Bitcoina. Pokażę Ci, jak ja śledziłem rynek Bitcoina przez ostatnie trzy dni. Zaczynamy w miejscu, w którym skończyliśmy. Ostatnio była analiza w poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek, czyli poniedziałek, wtorek i środa. Zobaczysz moje analizy rynku B T C krok po kroku. Mam nadzieję, że będzie to również wideo edukacyjne dla Ciebie i nauczysz się czegoś pożytecznego również na tym nagraniu. Ok, zaczynajmy. Zobaczcie, mój pierwszy wpis, poniedziałek rano, godzina dziesiąta. Market Update. Pierwszy wpis w poniedziałek rano, godzina dziesiąta. Market Update. Dziś drugi dzień niezdecydowania na rynku. W dalszym ciągu czekam na stabilizację. Na tej grupie nigdy nie podaję analiz, gdy współczynnik ryzyka jest bardzo wysoki. Lepiej spokojnie poczekać i wykorzystać dodatkowy czas na realizację innych planów. Jeśli chodzi o trading, to kluczowym aspektem jest zgłębienie wiedzy o analizie technicznej, aby wiedzieć, w którym momencie można wejść bezpiecznie w rynek. To wymaga dużo czasu, cierpliwości i poświęcenia, ale się odpłaca z nawiązką. Drugim również szalenie ważnym aspektem jest wiedzieć, kiedy pozostać poza rynkiem, aby umyślnie nie narazić swojego kapitału na straty. Udanego dnia i całego tygodnia. Zamieściłem ten wpis, ponieważ od, ponieważ od czterech pięciu dni analizuję tylko rynek B T C, a altcoiny są raczej z boku. Kolejny wpis, godzina dziesiąta siedemnaście, dziesięć minut później. B T C Update. Na chwilę obecną cena znajduje się, zdaje się respektować opór na lokalnym kanale spadkowym, który wyrysowałem dziś na analizie wideo. Na wykresie możemy również zauważyć, że cena zamknęła się obecnie w trójkątnym układzie, a jego dno stanowi dość silne wsparcie. Rozegranie tego układu zdefiniuje nam lokalny kierunek ceny i może będzie w stanie wyczytać nieco więcej z wykresu. I może będziemy w stanie wyczytać nieco więcej z wykresu. No i tu była taka sytuacja, zobaczcie, po tym, po tej korekcie i po rozwiązaniu tego trójkątnego układu. Tutaj muszę jeszcze nadmienić, że zakładaliśmy w ostatniej analizie, że cena nam pójdzie w bok i zobaczcie, na razie ta cena idzie w bok. No i mamy ten trójkątny układ, po którego rozwiązaniu zdefiniujemy lokalny kierunek naszej, naszej ceny. Jedziemy dalej, godzina czternasta dwadzieścia. B T C Update. Mamy pierwszy test oporu, o którym wspominałem na dzisiejszej analizie wideo. Test nastąpił bardzo szybko i jak na razie wygląda bardzo silnie. Jeśli cena utrzyma się powyżej dziewięciu tysięcy, będzie oznaczało to powrót byków na rynek i potencjalny lokalny ruch w bok, po którym zobaczymy prawdopodobnie kolejną świeczkę w górę. No i słuchajcie, tak to jest ten test na analizie wideo. Mówiłem, że tutaj będziemy testować kilka razy na pewno ten rejon i rzeczywiście ten test nastąpił dość szybko.
Mamy następny wpis, osiemnasta czterdzieści sześć. Doskonały przykład, dlaczego robimy sobie przerwę. Kolejny swing w cenie, który zapewne spowodował wiele likwidacji. Nasz warunek, o którym mówiłem dziś, to utrzymanie ceny powyżej dziewięć tysięcy, aby rozważać pozycję long. Nie został on spełniony. Mamy kolejny lokalny dump. No to było bardzo ryzykowne tutaj obierać jakąkolwiek pozycję na tym rynku, w mojej opinii, dlatego na razie czekamy, obserwujemy i czekamy. Cena nam idzie w bok. Kolejny mój wpis, potencjalna pozycja short, jeśli warunek zostanie spełniony, opis na wykresie. No i tutaj e, zakładałem potencjalną pozycję short, jeśli odbijemy się tutaj od tego, e, od tego oporu, no to może e, będziemy dalej podążać tym kanałem. Oczywiście jest to propozycja potencjalna i warunek musi zostać spełniony. Jedziemy dalej. P S, mam nadzieję, że przywykliście już do moich wykresów. Jeśli coś jest niejasne lub masz do mnie pytania, zawsze jestem dostępny na prywatnych wiadomościach. No czasami te, te wykresy mogą e, wyglądać nieco chaotycznie dla osób, która pierwszy raz podchodzi do analizy technicznej, no ale ja tutaj widzę absolutnie wszystko i wszystko, co jest na tym wykresie, jest mi bardzo, bardzo pomocne. Jedziemy dalej. dwunastego maj, B T C Update. Kolejny test oporu jak najbardziej jest na miejscu. Powiedziałbym nawet, że może być to przełomowy moment, który może odwrócić linię trendu. Na chwilę obecną cena porusza się w bok zgodnie z naszą wczorajszą analizą. No i zobaczcie, cena idzie nam w bok. Tutaj mówimy o kolejnym, o kolejnym teście. Dzisiaj, w dzisiejszym o kolejnym teście na właśnie ten opór. Co zresztą przewidywaliśmy wcześniej, że te testy nastąpią. B T C Update, ważny warunek. W zasadzie nic się dla nas nie zmieniło. Cena nadal idzie w bok, a kolejna świeczka została otworzona poza kanałem spadkowym. To jeszcze wcale nic nie oznacza. W dalszym ciągu spodziewam się kolejnego testu oporu na osiem tysięcy osiemset. O tym już wspominałem i teraz bardzo ważny warunek. Pod żadnym pozorem nie otwieram pozycji long na tym rynku, dopóki opór na osiem tysięcy osiemset nie zostanie przebity z dużą siłą, a wsparcie nie zostanie potwierdzone powyżej. Nasz plan na tą chwilę to czekamy na test i w razie odrzucenia otwieramy wspomnianą pozycję short. W razie przebicia i potwierdzenia wsparcia będzie to long. No i tutaj mamy taką sytuację, gdy, gdy nastąpi to przebicie przez osiem, osiem, osiem osiemset, no to będziemy mieli potwierdzenie i potencjalny long. Jeśli natomiast e, spadniemy w dół, zobaczcie, jeśli cena podąży za tą strzałką i odbije się do lokalnego wsparcia na osiem trzy sześć zero, to zaznaczona strefa pomiędzy osiem pięćset osiemdziesiąt a osiem tysięcy siedemset będzie bardzo dobrym miejscem na pozycję short. Czekamy, aż cena dotknie górnej części kanału, target to siedem osiemset. No i słuchajcie, jak zwykle mamy tutaj jakiś plan, który będziemy realizować, gdy któryś z warunków zostanie spełniony. Na razie spokojnie obserwujemy i czekamy właśnie na jeden z tych warunków. Jedziemy dalej. To była godzina czternasta.
Znów kolejny wpis minutę później. Na tym wykresie widać nieco wyraźniej wspomniany opór oraz, oraz gdzie znajduje się obecna cena. No tutaj już wrzuciłem bez tych wszystkich kanałów, aby jasno, jasno nakreślić tą sytuację. Słuchajcie, przełamanie tego oporu i ruch w górę. Jedziemy dalej. Dominacja B T C. Na wykresie widzimy nieudaną próbę przebicia przez kanał spadkowy i zwrot trendu. Obecnie jesteśmy pod strefą oporu, którą właśnie testujemy. Jeśli ten opór nie zostanie zdobyty, to dominacja zacznie spadać i zobaczymy ożywienie na rynku altcoinów. Już dziś widać sporo zielonego koloru, lecz trading altów jest w dalszym ciągu ryzykowny, a nagły zwrot na B T C może wtrącić nas w pułapkę. No jak wspominałem, na razie rynek altcoinów jest odłożony do szuflady i tutaj mamy ten opór na tym kanale spadkowym, to jest dominacja B T C. Obecnie znajdowaliśmy się pod tym oporem, gdy zamieszczałem ten post, co było takim sygnałem też dla nas. Jeśli ten opór nie, zostanie respektowany, no to dominacja spadnie, zobaczymy ożywienie na altcoinach, a cena B T C prawdopodobnie również spadnie. Jedziemy dalej, to była godzina szesnasta piętnaście, teraz mamy wpis o szesnastej dwadzieścia sześć. B T C Update, kolejny test na osiem osiemset w trakcie realizacji. No słuchajcie, spodziewany kolejny test jest w trakcie realizacji, czyli tutaj daję już do, do wiadomości, że mamy ten kolejny test i gdy cena zostanie tutaj yy, powyżej tego wspomnianego poziomu, no to będzie potencjalna pozycja long. Także kontrolujemy całą sytuację. Mamy kolejny test, yy, mamy kolejny wpis siedemnasta osiemnaście. osiem dziewięć dwa pięć to opór, który jest kluczowy. Jeśli zostanie przebity, to ruch w górę może być bardzo dynamiczny. Jeśli nie, plan jest bez zmiany. Czekamy na powrót do ceny osiem osiemset, osiem osiem trzy zero i czekamy na reakcję rynku. Jeśli znajdziemy wsparcie na osiem osiemset, to byki będą dalej próbować podbić cenę. Wtedy zobaczymy prawdopodobnie kolejny test na osiem dziewięć dwa pięć i przebicie tego oporu. No słuchajcie, jesteśmy znów w tej sytuacji. Cały czas ten rynek nam próbuje iść do góry. Tutaj już widzimy pewne osłabienie niedźwiedzi i przebudzenie byków. Także jedziemy dalej. Jest dziewiętnasta pięćdziesiąt cztery i mamy kolejny update. Wszystko jak na razie według naszego scenariusza. Test na osiem osiemset, osiem osiem trzy zero już nastąpił i jak na razie napotkał na odrzucenie. Poniższy wykres jest bardzo lokalny i nie jest decydujący, to tylko wstępne potwierdzenie poprzedniego posta. Poprzednia analiza jest w dalszym ciągu aktualna. No tutaj takie podsumowanie na wieczór, że na razie to wszystko, co, o czym rozmawialiśmy, jest nadal e, aktualne i mamy kolejny wpis, to już jest trzynastego maj, godzina ósma trzydzieści sześć. Nasze analizy Bitcoina z ostatnich kilku dni znalazły potwierdzenie na wykresie, a wszystkie warunki, o których wspominałem, też zostały spełnione. W związku z tym, idąc za ciosem i trzymając się naszego planu w dniu dzisiejszym, powinniśmy spodziewać się przebicia przez opór w okolicy osiem dziewięć dwa pięć i skok ceny do dziewięć sto trzydzieści, dziewięć dwa siedem siedem. Jeśli otworzysz long po przebiciu, to warto przytrzymać część pozycji, gdyż rynek może, ale nie musi iść wyżej niż zakładamy w obecnej chwili. No i słuchajcie, tutaj mamy kolejny, kolejny wykres, który zamieściłem do tego wpisu. Mamy godzinę ósmą czterdzieści dwa. B T C potencjalny long, patrz poprzednia analiza, czyli tutaj mamy potencjalny setup na long. Zobaczcie, już mamy targety dziewięć tysięcy dwadzieścia, dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt około i dziewięć dwa osiem osiem dziewięć. Jeśli cena przebije się przez opór na osiem dziewięć trzy zero i potwierdzi nowe wsparcie, to będziemy mieć potencjalną pozycję long na tym rynku, czyli znowu mówię o tej pozycji long. No i B T C update, wszystko zgodnie z planem, to była godzina ósma rano i teraz mamy godzinę trzynastą osiemnaście. Zobaczcie, już mamy, już mamy ten ruch w górę tutaj na naszym wykresie. No i słuchajcie, mamy kolejny wpis już o siedemnastej osiemnaście, tu mamy B T C update, drugi target został e, osiągnięty. Obecnie jesteśmy, zobaczcie, na tym e, drugim, drugim targecie, tutaj cena e, do niego się zbliżyła i mamy kolejny wpis, to jest dwudziesta druga jedenaście, trzeci target osiągnięty, tak jak wspominałem wcześniej, warto zachować część pozycji, szukając wyższych targetów. Podsumowując, kolejny setup zrealizowany e, bez straty. I zobaczcie, tutaj mamy ten dotknięcie do trzeciego targetu i tutaj przypomnienie, żeby jeszcze przytrzymać troszeczkę kapitału zamkniętego w tej pozycji na wyższe targety. Mamy teraz, obecna cena to jest, zobaczcie, dziewięć tysięcy dwieście trzydzieści cztery, jedziemy dalej. No i tu już jest dzień czternasty maj, słuchajcie, to jest dzień dzisiejszy, to właśnie wrzuciłem mój poradnik, tym razem w formie wideo do obejrzenia. Serdecznie zapraszam. Jeśli czytałeś mój poradnik, to tutaj jest troszeczkę więcej teraz zawarte w tym poradniku wideo, również z moją interpretacją tych właśnie dziewiętnastu porad. Także jeśli chcesz, jest już na YouTube. Teraz mamy, to było dziewiąta rano i mamy dziewiąta dwadzieścia, kilka minut później, zobaczcie. Nasza analiza była słuszna, warto było przytrzymać część pozycji powyżej wyznaczonych targetów. Obecnie cena znajduje się w strefie oporu wyznaczonego na wykresie tygodniowym. To dobre miejsce na skasowanie zysków, gdy zobaczymy odrzucenie. Obecna cena to cztery, dziewięć cztery pięć trzy, czyli jeszcze o, o dwieście dolarów tutaj nam cena ładnie skoczyła na obecną chwilę, a w momencie nagrywania jest chyba dziewięć tysięcy pięćset właśnie w chwili e, obecnej. dziewięć sześćset, moi drodzy, na tą chwilę, dziewięć, dziewięć sześćset i zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj wyrysowałem taki kanał wzrostowy.
Wróćmy do Telegram. Mamy, to była dziewiąta dwadzieścia, mamy dziewiąta pięćdziesiąt dziewięć, B T C Update dziewięć pięć pięć zero to opór, który powinien być respektowany. Tak przynajmniej nakazuje logika. Na wykresie wyrysowałem wstępny plan na kolejny ruch B T C, odbicie od oporu na dziewięć pięć pięć zero, powrót do dziewięć dwieście pięćdziesiąt dziewięć trzysta i potencjalny kolejny ruch w górę wyznaczonym kanałem. Ten plan to dopiero szkic, nie jest jeszcze potwierdzony. I to jest ostatni wpis, jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt, także za niedługo pewnie ukaże się kolejny. To wszystko ode mnie na dziś. Właśnie zobaczyłeś trzy dni mojej pracy z rynkiem B T C krok po kroku. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Ciebie pomocne w jakimś stopniu, nauczyłeś się czegoś nowego i masz lepsze zrozumienie o mojej interpretacji analizy technicznej. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, cześć.